Lis i wiewiórka. Występują Kamil Nosal i Dominika Rączka. Realizacja Studio Muzykuj w Katowicach.
W starym lesie zima idzie. Dęby liści już nie mają, kasztanowce stoją senne, nawet buki zasypiają. Zimno robi się zwierzątkom, a ubranek swych nie mają. Za to teraz wam opowiem, jak się zimą ogrzewają. Borsuk oraz wielki niedźwiedź zapadają w sen zimowy, ale małej wiewióreczce niech nie przyjdzie to do głowy. Całą jesień i część lata, nie chcąc skończyć zimą marnie, zbiera grzyby i orzeszki, by zapełnić swą spiżarnię. Ale zaraz, kto tak tupie? Kto nerwowo biega w kółko?
Gdzie to wszystko położyłam?
I się łapką bije w czółko. To wiewiórka, cała ruda, biega, krzyczy.
Co to będzie? Grzyby i nasiona szyszki. Przede wszystkim zaś żołędzie. Zapomniałam, gdzie spiżarnia, gdzie zapasy swe schowałam. Wszystko mi się pomyliło. Co ja zrobię głodna, mała?
Kto mówił, że to jest łatwe? Kto mówił, że wystarczy prosto iść? Zgubić swój szlak to nie dla mnie. Duży kłopot mam więc dziś. Więc ruszam w drogę i szukam zguby swej. Z moim kumplem roztargnieniem, co ja zrobię? Nie wiem już, przeszkód w bród co rusz. W głowie mam sto pięć pomysłów. O wszystkich zapomnę, bo tak już mam. Zakopię swe skarby pod drzewem, gdzie je znajdę, jak nie tam. I ruszam w drogę i szukam zguby swej. Z moim kumplem roztargnieniem, co ja zrobię? Nie wiem już, przeszkód w bród co rusz. Przeszkód w bród co co rusz.
I znów biegnie, szuka, tupie, raz na ziemię, raz na drzewo, małe łapki załamuje i wciąż pyta się.
Dlaczego?
Gdzieś w zaroślach ktoś to dostrzegł. Ruda kita z krzaków wyszedł. Kto to taki, zapytacie? Jestem sobie sprytny lisek. Wiewióreczko, co się stało? Biegasz taka zagubiona. Tak przejmujesz się swą sprawą? Od swej główki do ogona.
A, to lis jest! Zje mnie zaraz!
Krzyczy wiewióreczka mała. Bądź spokojna, koleżanko, wyjdziesz z tego lasu cała. Dziś nie jestem wcale głodny. Żal mi ciebie, między nami główkę dawno swą zgubiłaś, razem z tymi żołędziami. Zastanawia się wiewiórka.
Czy to prawda, co lis rzecze, czy to tylko taki fortel i narożnie mnie upiecze?
Widzisz, rudy lis powiada, mam marzenie niesłychane, aby lisy były sprytne, zamiast, jak to mówią, cwane. Przemyślała to w sekundę, choć troszeczkę też się bała, domyśliła się, że sama to za wiele tu nie zdziała.
Spory problem, drogi lisku. Martwię się, bo zapomniałam, gdzie zapasy swe ukryłam, gdzie żołędzie swe schowałam.
Lis, choć wiedział, że wiewiórki są najlepsze na śniadanie, był samotny, więc jej nie zjadł, chciał zobaczyć, co się stanie. Kiedy idzie długa zima, taka mroźna, choć i śliczna, razem raźniej, a wiewiórka była całkiem sympatyczna. Wiem, co robić, lis powiada. Kto zapasy twe odzyska, wie o wszystkim, co się dzieje. Proszę państwa, szara myszka.
Pi, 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 pi.
Piszczy mała myszka.
Mówcie, drodzy, co się stało? Zagubiłam swe zapasy. Nic mi więcej nie zostało. Hmm, lecz po co to gromadzisz? Po co zbierasz? Powiedz, po co? W chatce ludzi sobie leży owies, żyto oraz proso. Myk! Wystarczy pobiec chwilkę, zakraść się przez mysią dziurę, najeść się za wszystkie czasy i nie martwić się w ogóle.
Oj, niepewna to przygoda. Boję ludzi się ogromnie, a jedzenie byle czego wcale nie pasuje do mnie. Czyś ty, moja myszko mała, nie widziała mych łakoci? Chodź na pomoc i poszukaj w wielkiej serca swej dobroci.
I szukali dzionek cały, aż ich wieczór zastał ciemny.
Wracam!
Rzekła mała myszka, kopiąc tunel swój podziemny. Jak nie w ziemi, to na górze, odparł lisek pomysłowy. Niedaleko w drzewnej dziupli pomieszkują sobie sowy. Sowy wstają, gdy jest ciemno, idealna więc to pora. Chodźmy sprawdzić, czy też sowa do pomocy będzie skora.
Hu, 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 co za wieczór! Kto tu mnie odwiedzić raczył? Czy to ruda wiewióreczka? W oczach widać łzy rozpaczy.
Bohaterka po raz wtóry całą rzecz opowiedziała i choć sowa mogła pomóc, trochę jej się obawiała. Oczy wielkie jak dwa dzbany, spory dziób i długie piórka. Szpony jak u rysia chyba. Wystraszyła się wiewiórka.
Dobra sowo, koleżanko, proszę, rozwiń swoje skrzydła. Cała smutna ta historia już naprawdę mi dziś zbrzydła. Nocą czas mam polowania i zwyczajów swych nie zmienię. Ale wiem coś niezwykłego. Posłuchajcie, przyjaciele. Za trzy dni nad naszym lasem będzie gwiazda przelatywać. Złoty warkocz z sobą niesie, rzadko można ją widywać. Ta niezwykła złota gwiazda, gdy ogonem sobie błyśnie, ot tak może sobie spełnić prośby i życzenia wszystkie. Sowia to legenda stara. Wszystkie ptaki o niej wiedzą, ale żaden nie podzieli się tajemną swoją wiedzą. Widzę jednak, wiewióreczko, żeś naprawdę jest uparta. Z wrogim lisem się przyjaźnisz, taka przyjaźń więcej warta.
Zeszli na dół po raz wtóry. Mysz już dawno śpi w swej norze i czekają. I czekają. Strasznie zimno już na dworze, aż nadchodzi zawierucha. Hałas niczym burza straszny, coraz głośniej, coraz głośniej. Nagle cisza. Więc popatrzmy. Lis pomyślał sobie w duchu. Choć jest strasznie roztrzepana, całkiem miła jest wiewiórka. I poczekał z nią do rana. Rano w brzuchu mu burczało, sprawa wcale nie dziwaczna, więc prócz tego, że wiewiórka miła jest, to jeszcze smaczna. Nie, nie, to moja przyjaciółka. Lepiej znajdę coś innego. Nie jest dobrze być gryzoniem obok liska ciut głodnego. Zjedli smacznych leśnych grzybów, brzuszki swoje napełnili, trzy czekając dni i noce śmiechem sobie wypełnili.
Mokry śnieg lepi się do łap. Zimno dmucha na cały świat.
Spójrz, jak znowu mi zmarznął nos. Być samemu to ciężki los. Bo gdy przyjaciół dokoła masz, to wiesz, że z nimi radę dasz, o tak. I gdy wicher wieje zły, i gdy straszne śnią się sny, przyjaciele to tak wiele.
Śnieg już stopniał, bo dobrze wie, jak gorące jest serce me.
W kratę szal, czapkę z bąblem weź, ręce daj, będzie ciepło ci też. Bo gdy przyjaciół dokoła masz, to wiesz, że z nimi radę dasz, o tak. I gdy nosek zmarznie ci i już żadnych ciepłych dni, przyjaciele to tak wiele. Bo gdy przyjaciół dokoła masz, to wiesz, że z nimi radę dasz, o tak. I gdy wicher wieje zły, i gdy straszne śnią się sny, przyjaciele to tak wiele.
Zostań moim przyjacielem dziś.
Nagle dzwoni coś i błyska. Cóż to może być złotego? Dzyń, dzyń! Czy to nasza gwiazda? Co przyniesie nam dobrego?
Sprytny lisku, spójrz na niebo, gwiazda albo jakieś licho. Teraz powiem swe życzenie, ale na głos czy też cicho?
Powiedz, moja droga przyjaciółko, by się dowiedziały dzieci, gdzie spiżarnia zaginęła. Szybko, póki gwiazda świeci. Hmm, wiewiórka ma dylemat. Jedna prośba czy życzenie?
Może miast żołędzi szukać, to w niedźwiedzia się zamienię.
Co za pomysł! Odrzekł lisek i wiewiórkę trąca noskiem.
Wiem!
Rudzielec krzyknął nagle.
Chciałabym orzechy włoskie. To największe me marzenie. Tyle o tym naczytałam. Proszę, gwiazdo, bardzo proszę. Swe życzenie już wybrałam. Dziesięć albo sto dwadzieścia. To mi na dwa lata starczy.
I z radości biega w kółko. Lisek tylko nosek marszczy. Gdzie w tym lesie znajdę orzech? Przecież gwiazdy to zadanie. Czemu ty się, lisie, martwisz? Orzech też ci się dostanie.
Spójrz, wiewiórko, co się stało? Co tu leży sobie w trawie? Sowo, zerknij, bo się boję. W takiej udział brać zabawie.
Hu, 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 to jest koszyk. Właśnie koszyk, co spadł z nieba. Przelatywał obok gniazda, w którym kołysanki śpiewam.
Czym wiewiórkę nakarmimy? Hop! Orzechy do koszyka, potem gryzoń kosz odnajdzie. Tak poczęstujemy smyka.
Kołysanki dla mych piskląt. Czekam sobie, kiedy zasną, a tu koszyk przelatuje, a po drodze gniazdo drasną. Oprócz tego wasza gwiazda strasznie im po oczach świeci. Jeśli teraz pomożecie, to uśpicie moje dzieci.
Przytul mnie i zabierz, gdzie samotność mnie nie znajdzie mnie. Plaster na serduszka dwa od kogoś, kto przy tobie trwa. Krople deszczu zamiast łez, garnek wody, jeśli chcesz, mokry kocyk z liści, co padły. Jutro, kiedy wstanie świt, wyschną łzy i wyschniesz ty. Chmury znikną, co twój uśmiech skradły. Nie wiem, czy dane mi doczekać jeszcze ciepłych dni. Oddech weź i usłysz czas, jak płynie senny spokój w nas. Krople deszczu zamiast łez, garnek wody, jeśli chcesz, mokry kocyk z liści, co padły. Jutro, kiedy wstanie świt, wyschną łzy i wyschniesz ty. Chmury znikną, co twój uśmiech skradły.
Stary świat, który znam, to wszystko, co dla ciebie mam.
Co dla ciebie mam.
Hurra, hurra! Dzieci już zasnęły. Teraz sowa nam pomoże i opowie, co w koszyku bohaterka znaleźć może.
Toż to prawda, gwiazdka dobra dziś pomogła tej istocie. Koszyk pełen jest orzechów. To dla ciebie są łakocie. Och, uwielbiam te przysmaki. Mogę się podzielić z wami. Tylko raz je jadłam w życiu. Nie ma nic nad orzechami.
Ale zaraz, gdzie jest lisek? Stoi zasmucony cały.
Chcesz orzeszka, przyjacielu?
Pyta się go łobuz mały. Nie, pokiwał lisek głową. Zapomniałem, że marzenia dla mnie, liska, pozostały niemożliwe do spełnienia.
Zaraz, co to za marzenia?
Nigdy już się tak nie stanie, by do lisów na tym świecie odbudować zaufanie. Nagle słychać. Zatem spełnię twe życzenie tak ambitne. Od dziś lisy dzięki tobie nie są cwane, tylko sprytne.
Hurra, hurra, hurra!
Hurra, hurra, a hurra! Tu zakończyć by się mogła ta historia.
Tak to było, lecz opowiem wam, co jeszcze się na wiosnę wydarzyło. Lis z wiewiórką przyjaciele przyjaciółmi pozostali. Czasem gdzieś spotkali sowę, mysz o zdrowie zapytali. O spiżarni zapomnieli, bo wiewiórki już tak mają, że zakopią gdzieś zapasy, ale gdzie? Nie pamiętają. Las jest wdzięczny im ogromnie. Za wiewiórcze harce, sztuczki, gdzie żołędzie zakopały, wyrastają młode buczki. Tak to się na świecie dzieje. Nawet jeśli mieszkasz w lesie, za pomocą pomoc idzie, a szczęśliwy, kto ją niesie.